Ostatnia rzecz, jaką zrobi. Opowiadanie autorstwa Thara osadzone w świecie biur adaptacyjnych. Palce drętwiały mu z zimna, mimo założonych rękawiczek. Odłożył czytaną książkę i rozejrzał się po pędzącym przez ośnieżony krajobraz autobusie. Pasażerów było niewielu. Raptem jedna staruszka wpatrująca się w ciemniejący horyzont, trójka wysportowanych mężczyzn dyskutująca nad czymś żywo i jedna dziewczyna siedząca tuż za nim, również pochłonięta lekturą. Obraz ten nie dziwił Tomka w żaden sposób. Przynajmniej nie o tak późnej godzinie. Zastanawiał się jednak, czy widok ten nie stanie się wkrótce smutną, niezależną od pory codziennością? Wraz z otwieraniem następnych biur adaptacyjnych i ponifikacją kolejnych rzeszy ludzi, gęstość zaludnienia miast zachodu stopniowo malała. Niektóre, najbliższe Equestrii metropolie, straszyły wręcz zupełną pustką. Obraz niczym ze starych westernów lub innych filmów postapokaliptycznych. Fala wielkiej migracji, jak zwykli nazywać tę sytuację politycy, postępowała powoli, acz nieubłaganie. Rozchodziła się we wszystkich kierunkach, począwszy od wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych, miejsca wszczepienia się obcego wymiaru w strukturę naszej rzeczywistości. Szczęśliwie dla Polski była to wciąż zaledwie odległa wizja. Mieszkańcy Equestrii, inteligentna rasa podobna z wyglądu do naszych ziemskich kuców, proponowała o wiele lepsze warunki życia niż dostępne dla jakiegokolwiek człowieka, w dodatku nie chcąc, jak to ujęli, praktycznie nic w zamian. Cóż, dla jednych człowieczeństwo jest wszystkim, dla innych, jak widać, niczym. Tomek zaśmiał się w duchu. Przerażającym było, jak wielka fala ludzi mimo wszystko poszła na ten układ, dając zmienić się w kuce w zamian za perspektywę lepszego życia w Equestrii. Osobiście lubię swoje dłonie, niezależnie od tego, jak bardzo mogę w nie zmarznąć. Uśmiechnął się, pocierając je w próbie przywrócenia krążenia. Autobus zatrzymał się na moment na kolejnym pustym przystanku. Drzwi otworzyły się, wpuszczając do środka mroźną zawieję. Gdy już miały się zamknąć, dało się usłyszeć skrzypienie śniegu pod czyimiś nogami i szybkie, nerwowe nawoływanie. Czekajcie, nie zamykajcie drzwi!
Kierowca poczekał posłusznie chwilę, by zagapiony pasażer mógł dostać się do środka. Tomek miał już wrócić do czytania, gdy zobaczył, kto to taki. Pierwszy raz widział jednego z nich osobiście. Pastelowego kuca, w dodatku jednorożca, mieszkańca Equestrii. Wszedł on do autobusu i rozejrzał się nerwowo. Miał brązową grzywę i ogon rozwichrzone przez wiatr i oblepione mokrym śniegiem. Chyba nie był przygotowany na panujące warunki atmosferyczne. Jego beżowe ciało przykrywały jedynie fragmenty złoconej zbroi płytowej. Znak służby w siłach Gwardii Equestrii, jak Tomek pamiętał z artykułu na Wikipedii. Drzwi zatrzasnęły się gwałtownie. Kuc podskoczył w przestrachu, jak gdyby spodziewał się ataku. Po chwili podszedł nerwowo do barierki będącej na wysokości jego rogu i usiadł na ziemi, wzdychając z ulgą. Tomek, przyjrzawszy się dokładnie nowemu pasażerowi, wrócił do książki. Nie mógł jednak skupić się na czytaniu. Czy to oznacza, że fala ponifikacji dotarła w końcu do Polski? Zastanawiał się. Cóż, chyba kuce staną się coraz częstszym widokiem. Westchnął. Zauważył pewną zmianę w otoczeniu. Zapadła bardzo nieprzyjemna cisza. Jedyną osobą wydającej jakiekolwiek dźwięki był kuc, otrzepujący się ze śniegu z pomocą magii. Był to ciekawy widok. Ciepły blask wydobywał się z rogu stworzenia, omiatając okolice brązowym światłem. Cała reszta pasażerów trwała w bezruchu, udając, że ich to nie interesuje, co nie szło im najlepiej. Albo wręcz przypatrywała się ekwestrianinowi z mieszaniną irytacji i ciekawości. Kuc po chwili chyba również to zauważył, gdyż zreflektował się i zaniechał wykonywanej czynności. Nie pomogło mu to jednak wyglądać niepozornie, czy choćby odwrócić od siebie uwagę. Tomek nie dziwił się reakcji otoczenia. Kuce były stosunkową nowością, a szczególnie widok jednego z nich tutaj, w Polsce. Mężczyźni siedzący na końcu autobusu zaczęli szeptać do siebie coś szybko. Jeden z nich podciągnął kurtkę i przeszukał kieszenie spodni, uśmiechając się, gdy natrafił na to, czego szukał. Drugi zdjął plecak i pogmerał w nim ręką, chwytając coś i zaciskając na tym palce. Nie było wątpliwości, że sytuacja nie wyglądała zbyt dobrze dla gościa z Equestrii, co on sam również spostrzegł, kuląc się w rogu między barierkami. Autobus z sykiem stanął na kolejnym przystanku. Tomek spakował książkę i ruszył w kierunku wyjścia. Mężczyźni natomiast wstali z siedzeń i wolnym krokiem udali się w stronę kuca, wciąż kryjąc zawartość rąk przed wzrokiem postronnych. Chłopak spojrzał ostatni raz w kierunku ekwestrianina i wyszedł z pojazdu.
Ech, zginę za jakiegoś idiotę. Pomyślał, odwracając się szybko, chwytając otoczonego już przez mężczyzn kuca za róg i wyciągając go z pojazdu. Mężczyźni nie zareagowali dość szybko i drzwi zatrzasnęły się, nim pojęli, co właściwie się stało. Chłopak odprowadził wzrokiem odjeżdżający autobus z kłócącą się w środku trójką ludzi. Masz szcze... Zdążył powiedzieć, nim otrzymał potężne kopnięcie w kolano. Nogi załamały się pod nim na śliskim lodzie i upadł twardo. Nie dane mu było jednak się podnieść. Chwilę później kolejne kopnięcie, tym razem w głowę. Sprawiło, że leżał plecami na ziemi, próbując zatrzymać wirujący mu przed oczami świat. Nie uda ci się zrobić mi krzywdy! Wykrzyczał pochylający się nad nim kuc. Nie wypuszczają nas do świata ludzi bez odpowiedniego szkolenia w samoobronie! Dodał, machając groźno rogiem przed oczami człowieka. Dopiero wtedy Tomek z tonu ekwestrianina wywnioskował, że ma do czynienia z klaczą. Kurwa, nie po to wyciągam ciebie z autobusu, żebyś mi teraz groziła! Wykrzyczał, odpchnąwszy jej łeb sprzed twarzy, próbując się podnieść. Pośliznął się i zatoczył parę razy, jednak w końcu stanął stabilnie. Wtedy dopiero poczuł, jak bardzo boli go kolano. Złapał się za nie i stęknął cicho. Klacz wiedziała, gdzie uderzyć, by uniemożliwić napastnikowi gonitwę. Nie, nie chcesz zrobić mi krzywdy? Uniosła brwi i zastrzygła uszami, wpatrując się w jego czerwoną ze złości twarz. Tomek zakrył oczy dłonią i zrobił kilka wdechów i wydechów, próbując się uspokoić. Nie, ale jesteś na dobrej drodze, bym zmienił zdanie. Wyrzucił z siebie w nieudanej próbie ukrycia złości, gdy zobaczył na rękawiczce krew sączącą się prawdopodobnie z rany z boku głowy. Klacz przez sekundę wydawała się bardzo niepewna. Przepraszam. Zaczęła w końcu, nie kryjąc zażenowania. To wszystko z nerwów, bo wiesz, miałam być teleportowana wprost do biura, ale coś poszło nie tak. Zaczęła swoją opowieść. Mówię ci, było tak zimno, że myślałam, że jestem na którymś z waszych biegunów. Potem podjechał ten... Jak na to coś mówicie? Autobus, podpowiedział zaciekawiony Tomek. Tak, autobus. I... No, mówili mi, żeby unikać ludzi na razie, ale bardzo zmarzłam. A tak w ogóle to nie przedstawiłam się, jestem Klaudii. Powiedziała, uśmiechając się i wystawiając przednie kopytko w stronę Tomka. Ten zmarszczył tylko brwi, trzymając prawą rękę przy skroni i tamując krwotok. A no za to też przepraszam. Daj spojrzeć, pomogę. Rzuciła, podchodząc bliżej i rozświetlając róg magią. Wybacz, ale chyba wolę nie. Powiedział pewnym tonem, odsuwając się od niej. Uszy klaczy oklapły, a ona sama wydawała się być przygaszona odpowiedzią człowieka. Przepraszam, że od razu wyciągnęłam wobec ciebie pochopne wnioski. Zwykle taka nie jestem.
Powiedziała, pochyliwszy wzrok ku ziemi. Możesz już przestać przepraszać? Westchnął, kręcąc głową z rezygnacją. Jestem Tomek. Przedstawił się. Do jakiego biura miałaś trafić? Uśmiechnęła się delikatnie, po chwili skupiła się jednak, szukając w myślach odpowiedzi na pytanie. Otwieramy nowe w Białymstoku. Ulica... Oj no, coś z marchwią. Albo... Um, może z owsem? Powiedziała, zaciskając powieki i usilnie próbując sobie przypomnieć. Hmm, Poleska? Zapytał. Tak, to ta, skąd wiedziałeś? Przyjrzała mu się ze zdziwieniem. Owies uprawia się na polach, marchewki chyba też. Nie wspominając, że czytałem o tym biurze niedawno w gazecie. Zachichotała, choć to na pewno nie było zabawne. Gdyby była człowiekiem, Tomek z pewnością pomyślałby, że jest opóźniona w rozwoju, ale kuce podobno zawsze były odrobinę inne. Wiesz, jak tam trafić? Zapytał, przyglądając się jej niepewnie. Nie mam pojęcia, powiedziała, kuląc uszy i przestępując nerwowo z nogi na nogę. Chodź lepiej ze mną, powiedział. Autobus zatrzymuje się parę ulic stąd, a tamci pewnie nie odpuszczą, wyjaśnił, kuśtykając w stronę jednej z okolicznych uliczek. Jak zapłacisz za benzynę, to nawet mogę cię tam odwieźć, dodał po chwili. Klacz zastanowiła się sekundę, po czym uśmiechnęła się i służąc Tomkowi podporą, udała się wraz z nim w szarość ośnieżonej ulicy.